Kolejny dzień, kolejna paczka. To jest książka z wydawnictwa Filia. Jest to bardzo ciężka, ale bardzo ciekawa książka. Są to tematy, które mnie bardzo interesują. Związane są co prawda z Kościołem, z którym ja się nie utożsamiam w żaden sposób. Po prostu jestem osobą niewierzącą. Ale ciekawią mnie różne tematy z tym związane, dlatego że no niestety wokół Kościoła powstało wiele kontrowersji, niektóre zasłużone, niektóre niekoniecznie, także bardzo jestem ciekawa tej książki, ponieważ jest ona trudna, mocna i kontrowersyjna. Zdradzony przez Kościół. Bardzo ciekawa książka, bardzo chcę ją przeczytać. No i tyle. To co? Do zobaczenia w następnym filmiku.